Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka, Piaski 37 koło Radymna. Tu nas przywieźli z Nikusią, ich szczęście ja siódmy, całą rodzinę Nikusi, w cudzysłowie. Proszę Państwa, Radymno koło Piaski koło Radymna. Hokka-hey, tu żeśmy spali. Tu dary Wam pokażę jeszcze, jakie są. Szwedzki stół tam już zrobiłem, a nie chcę teraz więcej robić. Żołnierze nie każą, bo ochraniają z policją, żeby filmować, ale to mogę zrobić. Zobaczcie, tak to wygląda wszystko. To są dary, które dostałem, ludzie przysyłają. Zobaczcie ile. Kołdry, nie kołdry, kurde, materace, różne poduszki, a ja nie miałem na czym spać. Na posadzkach spałem, aż tam coś potem znalazłem, szlafroki, jakąś bluzę czy coś. Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka. Zobaczcie, tak to wygląda. I 19:10 mamy być w Sieradzu, ale ci za późno wyszli i nie wiem, czy nas zdąży na pociąg zawieźć, a autobusem, mikrobusikiem ten kierowca. Hokka-hey.